Witamy z Chorwacji. Słuchajcie, dzisiaj przyrządzimy prawdziwe, prawdziwe danie chorwackie, czyli pekę. Tutaj już mamy spód, tutaj mamy pokrywę, górę, proszę pokazać, a tu palenisko się rozpala już na taki fajny ogień. Będziemy po kolei mówić, co użyjemy do tej peki.
Znajdujemy się w apartamentach Vodice, w miejscowości Vodice i dzisiaj, tak jak tutaj mówił mój przedmówca, będziemy robić pekę, czyli takie tradycyjne chorwackie danie, w zasadzie takie porównywalne do naszego kociołka.
Gościmy profesjonalistę, który nas będzie wspierał <laughs> w całym cyklu gotowania.
A ja się od Państwa będę uczył, bo to są prawie, słuchajcie, Chorwaci, ale każdy, kto tu przyjedzie z Polski, będzie mógł spróbować zrobić z Państwem sam.
Razem tak. O, super. I kładziemy ziemniaczki. Położymy ziemniaczki. Obtoczyliśmy je w przyprawach. Wydaje się, że może jest dużo tych przypraw, ale one nikną później w trakcie pieczenia. Dobra. Mamy ziemniaczki i żeberka wołowe.
To tak na bogato.
Tak. Mamy mięsko przyprawione. Troszkę wywaru. Damy tu. Cebulkę. Tak. Super. I tu powtykamy troszkę. O, i pieczareczki zaraz damy. Pomidorków. Powtykamy. Co my mamy jeszcze?
Marchewka idzie, pietruszka. Słuchajcie, tak to pięknie wygląda. Taka peka, ale potem, gdzieś za 2 godziny, powiemy Wam, jak smakuje.